Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G cztery oczywiście. Testujemy sobie dalej tutaj e, zakładkę Armory. Została mi ostatnia skrzynka, czyli skrzynka Train. E, no i będziemy mieli wszystkie w końcu potestowane, ale one będą oczywiście wracać, bo te skrzynki są mega, bardzo fajnie potrafią oddać. Mam tutaj parę swoich faworytów e, z tych wszystkich skrzynek. Te, tań, te najtańsze były naprawdę spoko. Czarmy i naklejki to jest prawie że topka według mnie, e, armory. No ale dzisiaj Train, czyli w sumie najdroższa skrzynka z tego co widzę, tak, dobrze widzę. E, no i co, kodzik promocyjny LookAss daje wam pięć procent bonusu do doładowania i skrzyneczkę Milspec na start. E, jestem chory, mam zatkane zatoki, tak może być słychać, bo jest masakra, walczę, walczę, ale ta walka jest przegrywana niestety z tymi zatokami. Tego mogę brzmieć troszkę inaczej. Ale no cóż, jest jak jest. Oj, doleciał ten mak, okej. Nie spodziewałem się. Jednego mamy dwanaście złotych. Padło. Skrzynki X będziemy sobie otwierać. Są jeszcze siedem diamentowych kluczy, czyli potencjalnie siedem karambitów Crimson Web oczywiście na jednym procencie. Mam nadzieję, że tak wyleci. Evencik jeszcze nie testowałem, ale bodajże właśnie teraz się za niego wezmę. Właśnie po testowaniu tej armory. Przejdźmy sobie do traina. Co my tu mamy ogólnie? Mamy to fajna W P Long Dog z tym jamnikiem, czy co tam jest na nim. Mamy Hellwish M cztery. No, powiem, że skinki ogólnie fajne. Mi bardzo się podoba ten Glock Gridline, który wygląda jak wagon pociągu. Mega to jest. Zeusik też fajne kolorystyki ma. Mm. Najmniejszy procent, najmniejszy procent szans jest na Battle Scar. Ciekawe, będę obserwował. Mm. Skinki nawet takie spoko. Ten U M P nawet wygląda spoko. Ładnie. Taki, to jest chyba trasa pociągu albo metra jakiegoś. Powiem wam, że nie widziałem tego skina jeszcze. No setka taka pewnie wygląda lepiej, tylko to jest Battle Scar zdjęcie, więc nie ma prawie że skina. Tak samo tutaj te trzy skiny wyglądają jakby Battle Scar. Dlatego, dlatego tak jest, no chociaż Steel Sentinel, no możliwe, że po prostu taki stalowy jest ten skin. Zobaczymy sobie, jak potrafiam w jakichś lepszych stanach. Więc lecimy. Razy pięć, stówka ponad. I czy ja już myślałem, że long dog ratuje, ale jest ten mój fajny gloczek. Zeusiki dwa, który mogą być drogie. Jest minimal wear. siedemdziesiąt dziewięć, czyli o tak lekki minus na początek. Ja powiem, że spoko nawet wyleciało. Zobaczmy tu P dziewięćdziesiąt, jakim to będzie stanie. Mm, well worn, no nie wiem, czy ten skin tak wygląda. Jakbym w takim lepszym stanie wyleciał.
Znowu. Mamy teraz Teka też Whiteout. Ale w stanie Battle Scar zdecydowanie. Tak jest. A i tak kosztuje jedenaście złotych. Nieźle, trzeba sprawdzić, ile kosztuje Factory New. Tutaj mamy Famasika. Gdzie on tu jest? Factory New siedemset złotych. To jest ciekawe. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. No to jest fajna szansa na zrobienie profitowego tej kontraktu. Eee, są trzy skiny do trafienia z kontraktu. Jak wypada wam Factory New ten tek, no to się z zarabasami. No, gorzej jak wam leci któryś z tych dwóch skinów, który no niestety jest tańszy niż sam kontrakt. O, Whiteout w lepszym stanie, tak samo jak Field Tested. Overworn, oj. Za dobrze. Za dobrze chciałem dla siebie. Zdecydowanie. Oczywiście na tych skrzynkach jest tryb Cougar. Zobaczmy sobie, ile kosztuje. Jedna skrzyneczka. No ponad stówkę. Ojej, ojej. Co tu się dzieje? sto pięćdziesiąt osiem złotych. Okej. No całkiem sporo. Ale można trafić sobie tutaj naprawdę niezłe skiny. Więc odpalmy sobie jedną skrzynkę i... O, patrzcie, C Z K ma skina. Mówiłem. Copper Fiber, fajnie wygląda. Stania. Gdyby to było, gdyby to nie był skin C Z K, tylko czegoś innego, to nawet myślę, żebym grał tym skinem. Ale przejdźmy sobie może do bitwy. Zauważyłem, że G cztery zmieniła boty. Jest to przykra informacja. Zmieniła boty. Mianowicie co zmieniła? No, zmieniła ich nazwy. Czyli nie ma moich dwóch ulubieńców. Już nie ma już... Nie ma już mojego Chada i Crashera. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz ze sobą zrobić? A no tak, zapomniałem, że zrobili już możliwość. E, możemy sobie zrobić skrzynkę, znaczy bitwę ze skrzynki e, Cougar i bez. To jest spoko. Dajmy sobie underdoga. Ja wam pokażę, o co chodzi, przywołam sobie boty. No i dołączę na przykład Bandura, dołączy Nex, o Pewor, Shelly też są. Nie wiem, jaka jest pula ogólnie tych botów, pewnie taka sama jak wcześniej była. Żegnajcie stare boty. Oj. No Under oczywiście dowodzi, jak widać. Nie, nie, nie idź się zawieść na tym trybie, bo Jest świetny. O. Well. Jest jak jest. It is what it is. Um, dajmy sobie może tryb normalny. Może sobie dwie skrzynki jeszcze. No i lecimy. Ja sobie spróbuję nos wydmuchać na szybko. To tutaj nas tych y, botów. Tutaj mamy Ginolda jeszcze. Według mnie bot Pevor to jest czad. No. Dziecko szczęścia. No i trafił sobie tutaj, patrzcie, Whiteout. Factory. Czadzisko też takie było. To Pevor to jest czad, albo Crusher. Ale wydaje mi się, że bot czad to jest Pevor. Tutaj jeszcze M K. No i teraz by oddał Under, no. God damn it. Czemu zmieniłem ten tryb? Gorzej. Shuffle P, o Jezus. Ale jednak finalnie Ginold. Żeby może on był jednak Crusherem. Albo Chadem. Nie wiem, nie wiem, choć się domyślam. Dobra, dorzućmy sobie jeszcze więcej skrzynek. YOLO. Nie wiem, jaki dać tryb, naprawdę. Nie wiem, jaki dać tryb. Czy teraz danie Undera to jest dobry pomysł? I don't know. I don't know. Zobaczymy. Trzeba trzymać kciuki, że jednak się uda. O, mamy jeszcze Nexa, ale ten Pevor, kurde, widać, że lubi tutaj dołączać do mnie. Bierzę sobie tutaj herbatkę. Patrzmy. O, jest to Under. Na razie wygrywam po pierwszej skrzynce. Jeszcze jakieś pięćdziesiąt, nie no, jeszcze siedem skrzynek przed nami. No na razie po dwóch wygrywam, ale zbyt drogich dropów tutaj nie ma. Ta bitwa kosztowała tysiąc dwieście. Um, także no cóż. Być może to wygram, ale czy będę miał profit? No aktualnie nie. Oj. Już nie wygrywam. Pevor chyba ma mniej, na pewno ma mniej. Nie no, chyba jakieś jaja to są. Nie no, czemu ja wydropiłem teraz A W P? No nie, no. To ktoś miał wydropić A W P, nie ja. Ech, strasznie, strasznie tutaj czwórka sprawdza mnie. Moją wytrzymałość. Jestem jeszcze chory, oni mnie tutaj męczą tak. Masakra. Zróbmy sobie jakiś kontrakt fajny. Sześć tych. Nie no, to tak mało. Dorzućmy sobie coś. Nie wiem co.
To jest najdroższy. Dobra. To jest siedemdziesiąt pięć złotych jednak. Ale mam nadzieję, że coś drogiego wyleci. Uuu, dispatch. Kurde, fajny skin. Fajnie to wygląda. sto trzydzieści dwa złote. Szczerze, mega kontrakcik. Mega sieć. Mega sieć bam. Super. E, zapraszam oczywiście na Discorda. Tam info o konkursie nowym. E, na koskę i A W P. No i co no. Widzimy się w następnym odcineczku. Streamków e, no, dzisiaj nie będzie, jak to widzicie, ten materiał. Bo jest masakra. No zobaczymy jak jutro. Mam nadzieję, że będzie już lepiej, będę mógł tam odpalić. Także dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, pa!